Dobra, Słowiński. Co z nim?
No nic, zniknął dzień po Bognie Mróz. Założyliśmy mu podsłuch w domu, ale żona nie dzwoniła do niego ani razu.
Już nie będzie dzwonić do niego znowu.
No wiem.
Jakieś maile, poczta, coś.
Nic. Ale ta jego żona jest chora, wiesz, ma stwardnienie rozsiane, chodzi o lasę. I ostatnio bardzo często chodzi do takiego zakładu kosmetycznego, z którym jesteśmy zaprzyjaźnieni.
Bardzo nierozważnie. Dzwoni do niego z zakładu. No dobra, załóż podsłuch.
Kwit wystawisz?
No, oczywiście. Tylko po cichu.
Dobra, idź. Słuchaj, wyobraź sobie, że żonka ministra Słowińskiego pożycza telefon od kosmetyczki i wychodzi do innego pokoju.
Ciekawe.
No. No i kto miał rację?
Dokąd dzwoni?
Do Czech.
Okej. Podtrzymujemy obserwację. Nie spuszczajcie jej z oka.
Dobra.